Mam pytanie, czy pan ma takie trzy obszary, w których pan powie absolutnie żadnych cięć?
No, nie mam zamiaru ciąć w kulturze, bo tutaj podobnie do tego podchodzę jak Churchill.
Nie ma co ciąć.
Nie tyle, że nie ma co ciąć, bo zawsze by było, ale uważam, że ona jest zbyt ważna, żebyśmy tutaj mogli ciąć.
Szanowny panie prezydencie, 30 kwietnia bieżącego roku w rozmowie z redaktorem Grzegorzem Sroczyńskim w Gazecie Wyborczej, w poranku Gazeta Wyborcza na Facebooku, zapewnił pan, że nie zamierza dokonywać cięć w sektorze kultury. Sektor kultury jest w ostatnim etapie odmrażania gospodarki. Jest to decyzja rządzących i nie mamy za bardzo jak z nią polemizować. Docierają do nas jednak informacje o planowanych kolejnych cięciach w poznańskiej kulturze, na co nie możemy pozostać obojętni. Apeluję do pana, aby dotrzymując słowa z 30 kwietnia bieżącego 2020 roku, nie dokonywał pan kolejnych cięć dla poznańskiej kultury, ponieważ w moim odczuciu ucierpią na tym wszyscy mieszkańcy Poznania. Proszę raz jeszcze rozważyć swoje decyzje i mam nadzieję podjąć właściwą z korzyścią dla nas wszystkich. Pozdrawiam.